Siema widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak włączyć komentarze, robiąc filmik, wrzucając go na swój kanał. Czekajcie, bo nie wiem, czy ja w ogóle tutaj to włączyłem, to co miałem. Edytuj tytuł, opis. Nie, ja chcę go edytować. Szczegóły. Czy ja jestem... Okej, git. Dzisiaj wam pokażę, jak włączyć komentarze. Nie zapomnijcie oczywiście o łapeczce. Subie, a my lecimy. A więc tak. Wchodzimy sobie w YouTube'a. Oczywiście, no to jest chyba wiadome. Utwórz, prześlij film. Tutaj, albo chcecie zobaczyć, czy na przykład dobry filmik chcecie wrzucić, czy na przykład ten.
I kończę.
Czy na przykład się pomylicie, to albo możecie sobie to otworzyć i patrzeć i po prostu sobie to przekopiować tu. I teraz tak o. Bierzemy sobie tytuł, nie musimy, ale możemy. Bierzemy sobie opis, też nie musimy. Możemy prześledzić miniaturkę. I teraz tak o. Jak weźmiemy przeznaczone dla dzieci, tak, to nie będą komentarze włączone. Ale jeśli klikniemy nieprzeznaczone dla dzieci, to każdy i tak to może zobaczyć, tylko chodzi o to, że komentarze są włączone. Nie? Więc no tutaj jak sami widzicie wszystko. Musicie po prostu włączyć nieprzeznaczone dla dzieci. Klikamy dalej, dalej i dalej. Ja klikam prywatny, wy klikacie publiczny, jeśli chcecie coś opublikować. No i ja klikam zapisz, wy klikacie opublikuj. No to zamykam i od razu sobie usuwam, no bo no po co mi to? Jakby to... Hello. Więc jeśli poradnik wam się spodobał, po prostu jeśli wam się przyda, no to dajcie lajka, suba, no i cześć.